Dzień dobry, witamy na kanale TJW Fit. Dziś gościmy w mistrzowskiej hodowli Henryka i Artura Świtałów. Cześć, Artur.
Witam serdecznie, dobry lot.
Z Arturem poznaliśmy się powiedzmy na początku roku. Gdzieś tutaj zaproponowaliśmy nasze środki TJW na próbę. Powiedzmy, że sezon gołębi dorosłych się skończył. Jesteśmy w trakcie lotów gołębi młodych. Co, Arturze, byś powiedział o naszych środkach?
To znaczy, powiem tak, pierwszy raz w tym roku nie mam adeno przy gołębiach młodych. To jest dla mnie miłym zaskoczeniem, bo zawsze ten problem gdzieś się przez naszą hodowlę po prostu przetaczał. Odkąd zaczęliśmy stosować środki z TJW, granulat, elektrolity i zakwaszacze, to powiem, że gołębie praktycznie bezobjawowo, poza tam dwoma przypadkami, które mi się przytrafiły, praktycznie w ogóle nie chorowały. No. Także jestem naprawdę zadowolony. No i bardzo z tego powodu się cieszę, bo z tego co słyszę, co się dzieje, ile gołębi u znajomych hodowców potrafi czy zginąć, czy zdechnąć. No a tu jak na razie odpukać malowane jest ich 37. Były już 3 razy w kabinie, no i na chwilę obecną dalej jest ich 37. Także myślę, że no
To właśnie, bo może nie wszyscy widzowie na naszym kanale wiedzą, że wy to jesteście taka mała, ale bardzo dobra hodowla.
bardzo mało. Tak.
To może tak opowiedz pokrótce, ile tam starych chowacie, ile młodych.
To znaczy my generalnie, ja nawet na loty gołębi dorosłych nigdy nie mam więcej gołębi do lotu jak około 40-45. Natomiast na loty gołębi młodych, no to ten sam przedział, no maksymalnie 40. Z tego względu, że no mamy taką posesję, jaką mamy, a nie chcemy iść w ilość, tylko w jakość i żeby to się naprawdę przekładało w lotach. No. Akurat ten sezon na stare, no trochę taki wypaczony, dziwny, trochę też pozmieniałem niepotrzebnie. Było dobrze, chciałem jeszcze lepiej, a wyszło odwrotnie, no ale cóż, człowiek na błędach się uczy, no i będzie się dalej uczył.
Na błędach się uczymy, nie?
Myślę, że wyciągniemy odpowiednie konsekwencje, no i będziemy dalej walczyć o jakieś trofea, żeby tych sukcesów było więcej, choć i tak jest ich dość sporo, jak na tak krótką hodowlę, gdzie musieliśmy praktycznie zaczynać od zera, nie mając nic, tak? Ani gołębników, ani gołębi, ani w ogóle rozpłodu, nic, kompletnie nic.
No ale wstrzeliście się z materiałem, skoro tam po paru latach lotowania wicemistrz Polski w B, mistrz Polski w GMP, nie?
To znaczy, no tutaj nam pomogło chyba w dużej mierze szczęście, bo bez tego myślę, że hodowcy się ze mną zgodzą, bez tego szczęścia to no nie da się za dużo ugrać, bo wiemy no dlatego mówię, no szczęście nam pomogło w tym, że akurat żeśmy gdzieś tam w jakiś sposób udało nam się pozyskać ten materiał, tak?
No ale materiał też, nie?
W taki czy w inny sposób, no ale jest, no i on się sprawdza.
No coś się dołoży w krzyżówkach i coraz to lepiej, nie?
To też właśnie szukamy tych gołębi do krzyżówki, no nie wszystko się nadaje, wiadomo. O, jest to szósty rok lotowania, także no jesteśmy w trakcie jeszcze dokładania do tych naszej podstawowej linii gołąbków od innych hodowców, no i szukamy, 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 aż w końcu może coś się znajdzie, tak?
No na pewno.
Ale mówię, no to trzeba, wymaga czasu, to nie jest piekarnia, że już sparuję i już mi to wszystko zagra, tak?
No 2 lata trzeba dać, tak.
To jest minimum takie 2 lata dokładnie.
To może jak już mamy sezon lotów gołębi młodych, bo starych, no wiemy, że w tym roku nieudany.
No.
To ile odchowałeś młodych?
Znaczy ich tu było 42 sztuki, 5 mi odleciało koło domu. Też dziwna sytuacja, bo gołębie miały zapinki pozakładane z numerami telefonów. Oczywiście, znając życie, nikt nie zadzwonił.
No ale to się w tym roku to jest...
To mnie trochę frustruje mnie to. Był tylko jeden telefon odnośnie jakiegoś gołębia. To okazało się, że to nie był nasz gołąb, że ktoś ściągnął zapinkę, założył na innego gołębia. No i takie tam historie z życia wzięte.
No ale to w tym roku jest dramat, no bo wiemy, że w Polsce dużo gołębi ginie. Właśnie dużo ludzi ma numery telefonów, a w ogóle nie ma telefonów zwrotnych, więc nie wiem, po co to w ogóle jest taki wymóg, skoro i tak nikt nie dzwoni, nie?
Dokładnie, no jest to trochę przykre nawet. Uważam, bo człowiek nieraz by chciał wiedzieć, co się z gołębiem stało, czy gdzie jest, a tu po prostu no zero odzewu.
No byśmy wiedzieli, gdzie poszły, dlaczego, nie? A tak, no, giną na niebie i...
A tu nie wiemy nic kompletnie. I tym bardziej, że to takie ilości bardzo duże gołębi, które poginęły w Polsce i ogół hodowców właśnie skarży się na to, że nie ma żadnych telefonów.
To może jeszcze cię pociągnę za język, byś tu młodym hodowcom powiedział, jak od początku tutaj postępowałeś z młodymi. Tak w skrócie, no wiadomo, że szczegółowo się nie da na krótkim filmie, nie?
To znaczy tak, od samego początku zacząłem stosować granulat dla gołębi młodych zapobiegający chorobie gołębi młodych, czyli to adeno.
Adenostop.
No dostawały go zawsze rano przy jednym posiłku. Do tego starałem się zawsze stosować zakwaszacz do wody, też firmy TJW. Polecam tam bardzo elektrolit z witaminą C, bo widzę, że naprawdę jest super sprawa. I bardzo mi się jeszcze sprawdziły te drożdże w płynie Aqua Amino.
Aquamino.
Naprawdę w rozpłodzie, przy gołębiach, gdzie
O, to ciekawostka, bo mi mówiłeś osobiście, no to teraz na filmie.
jestem bardzo zadowolony, bo uważam, że nawet gołębie, które miały problemy z płodnością, po dłuższym stosowaniu tego, znaczy dłuższym,
Regularny.
ale tak jest, okazało się, że potrafiły <clears throat> jajka być zalęgnięte, no i I odchów młodych jest super przy tym. One są później takie kluseczki, takie naprawdę, no to co ja uwielbiam, że biorę gołębia młodego z miski, to jest taka klucha, tak?
No to przyszłość to musi być dobrze odchowany, nie?
To musi być dobrze odchowany, gołąb musi być dobrze wykarmiony. No to jest podstawa według tego wszystkiego.
No, krótko nam tu opowiedziałeś o hodowli. My tutaj mamy na naszym kanale taki rytuał, że tą hodowlę, którą odwiedzamy i współpracujemy, zawsze proszę hodowcę o jednego gołębia do konkursu. Czy Artur nam coś przeznaczy z gołębnika lotowego po wdowcach?
Przeznaczymy jedną sztukę.
To zapraszamy hodowców, tak jak na poprzednich filmach. Każdy, który chce wziąć udział w losowaniu gołębia od Artura, musi zasubskrybować nasz kanał i jakiś tam w komentarzu zamieścić krótki tekst. No tak po prostu, żeby zostawić znak po sobie, żebyśmy po prostu mieli do możliwość wylosowania akurat może Was, nie? Więc zapraszamy do konkursu. Artur przeznaczy po wdowcach na pewno coś ciekawego. Jest to mała hodowla, więc na pewno tu materiał jest godny polecenia. No nic, Arturze, my Tobie życzymy sukcesu w gołębiach młodych. Wiem, że macie drugi lot za kilka dni.
Tak jest.
No, to nic, dobrego lotu i do zobaczenia.
Dobry lot wszystkim, pozdrawiam.